Partnerem poradnika jest Das WeltAuto. Marka sprawdzonych samochodów używanych.
Cześć, jak być może wiecie, jestem od dłuższego czasu w podróży po Europie i dlatego właśnie za chwilę zobaczycie porównanie dwóch popularnych samochodów w wykonaniu Mateusza i Maćka. Wybaczcie mi proszę moją nieobecność, ale nie mogłem się doczekać wiosny w Polsce.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku realizowanym wspólnie z Das WeltAuto. Znajdujemy się w tej chwili w Poznaniu. Dzięki uprzejmości dealera Krotoski i Cichy jesteśmy w stanie dla Was porównać te dwa samochody.
No właśnie, dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, które zadawało sobie wcześniej już wielu. Jak bardzo mogą się różnić samochody oparte o tę samą platformę? Bez zbędnego przedłużania. Zobaczmy.
Pierwsza rzecz to oczywiście kwestia wyglądu. Oba te modele nie budzą raczej skrajnych emocji i na naszych drogach znajdziemy je bez problemu. Natomiast Skoda moim zdaniem jest bardziej elegancka, bardziej dostojna. Może dlatego, że jest masywniejsza niż Passat. Passat natomiast to taka klasyka gatunku. Myślę, że stylistyka tych dwóch aut znajdzie zarówno swoich zwolenników, jak i przeciwników.
Kiedy przyglądamy się tym samochodom, od razu wychodzi kwestia rozmiarów. Superb jest wyraźnie dłuższy, dokładnie o 6,4 cm. Szerokość jest taka sama, ale jeśli chodzi o wysokość, to Superb jest wyższy o 4 cm. Samo rozciągnięcie nadwozia przy tym samym rozstawie osi wyglądałoby dość nieciekawie, więc Skoda wydłużyła ten rozstaw o prawie 5 cm. Dość ciekawą różnicę można też zauważyć w rozstawie kół. Oba samochody są tej samej szerokości, niemniej jednak Volkswagen wygląda nieco bardziej sportowo, z szerzej rozstawionymi kołami.
Zajrzyjmy teraz do wnętrza Passata. Jakość wykonania nie pozostawia zbyt wiele do życzenia. Wszystkie materiały użyte we wnętrzu tego samochodu są miękkie i miłe w dotyku. Mimo 139 tysięcy na liczniku nic tutaj nie skrzypi i nie trzeszczy. Wiele modeli oferowało wykończenie fortepianową czernią. Akurat tutaj mamy materiał imitujący aluminium. Natomiast jeśli chodzi o fortepianową czerń, to budzi ona skrajne emocje. Jest ładna, ale ciężka w pielęgnacji. Możemy na niej bardzo łatwo zostawić odciski palców, zbiera się na niej też kurz i możemy ją łatwo zarysować. Warto o nią dbać, żeby po upływie kilku lat wnętrze nadal wyglądało jak nowe. Zobaczmy teraz, jak jest w Superbie. To jest niezwykle ważny model dla Skody i postarano się tutaj o jak najlepsze materiały i jak najlepsze spasowanie. Niemniej jednak w pierwszym kontakcie wszystko wydaje się nieco tańsze niż w Passacie, ale to chyba nikogo nie powinno dziwić. Jest tutaj klasycznie, spokojnie, zwyczajnie można by nawet powiedzieć. Moim zdaniem wnętrze Passata wypada lepiej.
Sprawdźmy teraz przestrzeń wewnątrz samochodu. Jako kierowca ustawiłem fotel pod siebie. Nie mam na co narzekać. Jest mi wygodnie, nie czuję, żeby było tutaj ciasno. Mam 1,86 m wzrostu, fotel ustawiony pode mnie i ilość miejsca na nogi Jest bardziej niż wystarczająca. Teraz Superb. Znowu ustawiłem fotel pod siebie, zgodnie ze sztuką. I znowu jest mi tutaj wygodnie, nie mam na co narzekać. Ale czy będę miał na co narzekać z tyłu? Absolutnie nie. Tutaj miejsca jest jeszcze więcej niż w Passacie. Zresztą nie od dziś wiadomo, że Skoda, jeśli chodzi o przestrzeń z tyłu, celuje nie w segment E, tylko celuje w samochody podobne do S-klasy, więc tutaj jeszcze do S-klasy trochę brakuje, ale jak na te rozmiary samochodu jest bardzo dobrze. To bardzo ciekawe, że Skoda nie różni się tak bardzo od Passata, jeśli chodzi o wymiary zewnętrzne, a wewnątrz różnica jest naprawdę kolosalna.
Przyjrzyjmy się teraz bagażnikom. Na pozór oba te samochody wyglądają jak sedany, natomiast Superb jest liftbackiem. Widać to nieco bardziej, kiedy popatrzymy na samochód z boku. Bagażnik Passata jest nieco bardziej dyskretny. Po otwarciu widzimy pojemność 565 litrów. Mamy tutaj regularne kształty, co na pewno ułatwi przewożenie bagaży. Podchodzimy do Superba. Możemy otworzyć jego bagażnik na dwa sposoby. Tak jak w sedanie, wówczas możemy liczyć na nieco więcej dyskrecji. A drugi sposób to drugi przycisk. Otwieramy bagażnik również z szybą. W tej konfiguracji załadunek będzie o wiele prostszy.
Jeśli chodzi o silniki, w tej generacji akurat były bardzo podobne do siebie. Topową jednostką było 3.6 V6, z tą różnicą, że w Superbie ten silnik generował 260 koni mechanicznych, a w Passacie 300 koni mechanicznych. Jeśli porównalibyśmy osiągi porównywalnych wersji, z reguły wyglądają one identycznie. Jednak jeśli na przykład spojrzymy na 2.0 TDI o mocy 140 koni mechanicznych, okaże się, że Superb jest o 0,2 sekundy wolniejszy. Być może kwestią decydującą jest to, że Passat ma minimalnie mniejszą powierzchnię czołową.
Wiemy, że w tym filmie może brakować Wam Zachara, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani jego wrażeniami z jazdy i opinią o tych modelach, zapraszamy Was do obejrzenia testów na autocentrum.pl.
Jak zatem spuentować porównanie na linii Superb Passat? Te samochody są do siebie bardzo podobne. Skoda oferuje troszeczkę więcej miejsca w środku, zwłaszcza na nogi na tylnej kanapie. Zmieścimy tu każdego pasażera i każdy fotelik dziecięcy. Bagażniki są te same, ale do bagażnika Skody możemy łatwiej się dostać przez to, że tutaj klapa podnosi się razem z tylną szybą. Skoda też ma jedną małą przewagę. Możemy dostać ją z opcjonalnie niższym wyposażeniem, co będzie miało również wpływ na cenę.
Z drugiej strony mamy Passata. W pewnych wariantach silnikowych jest szybszy od Superba. Prowadzi się też nieco lepiej, jest bardziej zwarty i chętniej reaguje na polecenia kierowcy, ale różnica jest naprawdę minimalna.
Do tego przede wszystkim jest nieco lepiej wykończony. Który wybrać? Tego jednoznacznie Wam nie powiemy, ale mamy nadzieję, że po tym filmie macie już obraz tego, jakie są różnice pomiędzy Superbem a Passatem i który bardziej będzie odpowiadał Waszym potrzebom.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Na koniec tylko powiem, gdyby Wam było przykro, że jesteśmy gdzieś daleko na południu, od rana pada. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Das WeltAuto, kliknijcie tutaj. A jeśli chcecie zobaczyć inny odcinek z tego cyklu, tutaj.
Partnerem poradnika jest Das WeltAuto. Marka sprawdzonych samochodów używanych.